W przypadku galeny warto zwrócić uwagę na ołowiano-szarą barwę i szarą rysę. Galena ma też bardzo wysoką gęstość i spośród tych najpopularniejszych minerałów to jest to najwyższa gęstość, więc jeśli spotykamy coś wyjątkowo ciężkiego, to prawdopodobnie to jest właśnie galena. Warto też zwrócić uwagę na to, że zwłaszcza świeże okazy mają połysk metaliczny i to taki bardzo intensywny, tak zwany połysk metaliczny właściwy. Niestety galena dość szybko wietrzeje i robi się coraz bardziej matowa na powierzchni, więc, więc nie na wszystkich okazach będzie to dobrze widoczne. Tak mniej więcej będzie wyglądało, jak sobie zmatowieje. Więc zawsze warto zwrócić uwagę na świeży przełam. Galena jest też dość miękkim minerałem, więc dość łatwo powinno się ją dać zarysować gwoździem, a nawet paznokciem. To są kryształy galeny. Galena może, znaczy generalnie galena ma pokrój izometryczny, ale ten pokrój izometryczny może mieć różne formy. Tutaj akurat takie troszkę zwietrzałe sześciany galeny. Tam wcześniej takie dość specyficzne formy, które można by było um, powiedzieć, że wyglądają jak połączenie piramidy i sześcianu. A tutaj galena w takiej dość dziwnej formie na pirycie. Warto też zwrócić uwagę, jeśli mamy okazję, na łupliwość galeny. Jeśli rozłupiemy sobie galenę, to ona dość dobrze rozbija się na niewielkie takie formy w postaci sześcianów.